Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem podzielić się z Tobą świadectwem. Świadectwem, <clears throat> to znaczy przeżyłem dzięki głosowi. A więc mniej więcej było to tak, że w wieku 12 lat miałem poważne przejścia odnośnie swojego życia, mojej rodziny i nie za wiele pomocy. Rodzina niepełna, wielodzietna, sytuacja skrajnie <clears throat> niedobra dla nastolatka. I dostałem się do tak zwanego poprawczaka, czy zakładu dla dzieci. I w wieku 12 lat, pamiętam, dostałem przepustkę i przyjechałem do domu. No, nikt tam się nie cieszył z mojego przyjazdu. Wręcz przeciwnie. Oczekiwania moje w porównaniu z ich nimi oczekiwaniami to były dwa światy. Dostałem reprymendę, czy dostałem takie hasło typu <clears throat> przyjechał nas obżerać tu, po czym odechciało mi się żyć. Wyszedłem z domu i kierowałem się do parku, aby się powiesić. Widziałem już tam wcześniej wisielca kiedyś, kiedy mieliśmy, nie wiem, może 6-8 lat i pomyślałem sobie, że muszę zrobić to samo. Bardzo mi było smutno, płakałem, szedłem do tego parku, dzieciak 12-letni, i byłem gotów się powiesić. Wtedy jakby z tyłu czy z boku mojej głowy odezwał się głos do mnie mówiący: nie musisz tego robić. Ja ciebie kocham. I pamiętam jak dziś, że zalany łzami wróciłem z powrotem. Przeżyłem to jakoś. Także chcę ci dzisiaj powiedzieć, drogi słuchaczu, jeżeli nosisz się z takim zamiarem, nie czekaj na głos, bo ten głos dziś do ciebie dochodzi i mówi ci: nie musisz tego robić. I ja cię kocham, mówi ten głos, i ja cię kocham jako twój bliźni, i Bóg cię kocha, Jezus cię kocha. I ludzie są na świecie, którzy cię kochają. Choć są pewnie tacy, którzy cię nie kochają, ale tych, którzy cię kochają, jest więcej. Zapewniam cię. Od tego czasu minęło 48 lat. Czy tam 38, przepraszam. 38 lat. Żyję, mam rodzinę, dzieci, dobrze się mam. Także nie rób tego, nie warto. Zwyciężaj, nigdy się nie poddawaj. Pastor Arek. Dzięki.